Dobra, to teraz jak przejdziemy przez wymiar cieni? Według legendy lulululu, pióro z kurczaka wielkiego króla Ashoka pomoże wam przekroczyć granicę lulululu. Ilvar patrzy na pióro kurczaka w swojej ręce. Drapie się po podbródku.
Ara, czy ty jesteś sza- szalona? Tak, tak samo jak on.
Ilvar próbuje się uspokoić, ale Ara go nie słucha. Dźga wędrującego barda w gardło za pomocą swojego miecza.
Bardzo dobra, bardzo znana zasada. Najpierw strzelaj, potem pytaj, ta?
A wędrujący bard to nie była jakaś ważna postać?
No, to był ten Miguel Buble, który był czczony przez uczone indyki. Ara rzuca butelkę z alkoholem.
Strażnik. Co? Co? Czemu nie? To ty chciałeś zostać zabity. To nie jest dobry powód. To najlepszy powód.
Każdy powód, żeby pić, jest dobry.
Dlaczego losowo weszliśmy w plot, że ktoś chce zostać zabity, ale w sumie nie chce zostać zabity?
On nie chce zostać zabity, tylko zapity.
Może powinniśmy znowu spróbować otworzyć portal i mieć nadzieję, że zaprowadzi nas do prawdziwego wymiaru cieni lulululu. Okej, idziemy. Czyli byliśmy w jakimś fejkowym wymiarze cieni.
No nie, ale możemy trafić do kolejnego wymiaru, który będzie wyglądał jak wymiar cieni, ale nie będzie wymiarem cieni.
To zaczyna być jakaś incepcja dziesiątego wymiaru. Szybko, nie mamy czasu. Ale ja się nie spieszę. Ja się spieszę tak bardzo, jak mogę się spieszyć. Szaman zamyka portal. To dlaczego się spieszyliście, lulululu? Pamiętajcie, że oprócz was jest czterdziestu szamanów, lulululu.
Nie rozumiesz, to było wysokie napięcie.
Z broni emanuje ciepło i lekkie światło. Dźwięk staje się coraz głośniejszy i coraz mocniejszy, aż w końcu sam materiał i istnienie, nie materiał istnienie, tylko sam materiał się niszczy. I M.
Atomic.
Gdy podchodzimy do skarbca, zauważamy lekkie światło emanujące ze środka. Ara szepcze do grupy. Ej, myślicie, że to One Mask? Nie wiemy, ale musimy sprawdzić. Ara kiwa głową i wychodzi naprzód, trzymając swoje ręce przed sobą.
Po prostu gdyby miał wybuchnąć na podstawie odległości, to lepiej, żeby mi urwało ręce, niż mnie zabiło.
Ara bierze piedestał i rzuca nim swoją twarz z pełną siłą. Piedestał uderza ją prosto w twarz, wytrącając równowagi i zostawiając wgniecenie w jej zbroi. Wow, to jest całkiem niezła siła. Ara pociera swoje czoło, próbując pozbyć się bólu głowy. Ilvar, Ilvar, widzisz coś? Co się stało Ilvarowi, że mówi do siebie?
E, czy my zostaliśmy trafieni jakąś obszarową magią głupoty albo czymś takim?
Głupiec wypadł nam z kieszeni? W sumie ty, ty trzymasz te karty, co nie?
Chyba ta.
No to już wiadomo, co się stało.
Piedestał uderza ją w jej twarz, powodując, że przewraca się w tył. Reszta grupy biegnie w jej stronę, żeby jej pomóc, ale szybko dochodzą do wniosku, że piedestał jest magicznym obiektem.
Które emituje bardzo jasne światło, które powoduje, że strefa jest rozjaśniona. O nie, to wybuchnie! To, to był mocny pech, że trafiliśmy akurat na wybuchowy piedestał. To wybuchnie!
Ja się tym zajmę, lulululu. Starszy szaman sięga do skarbca i wyciąga mały, świecący kamień ze ściany. Rzuca nim w piedestał, sprawiając, że rozwala się na milion kawałków. Piedestał emituje podmuch, który jest dość jasny, by chwilowo oślepić całą imprezę. Czy on jest radioaktywny? A tak z innej beczki to skąd szaman wiedział, żeby to zrobić? Czy po prostu uznał, że jak ostatnio rozwiązał problem rzucając losową kulę w ściany, to teraz to też zadziała?
Słuchaj, jak nie wiesz, co zrobić, albo rzuć tym o ścianę, albo rzuć czymś w to. Grupa biegnie w stronę światła, wydobywając ich bronie, gotowi do walki. Udaje im się uniknąć magicznego wybuchu, ale światło dalej oświetla obszar.
Mam wrażenie, że ten wybuch był lekko radioaktywny.
Co to solosy, że jak zrobisz rolkę w dobrym momencie, to unikasz każdego ataku?
Nie, to jest Sekiro, w którym mieczem możesz parować błyskawice.
Gdy łapicie oddech, zdajcie sobie sprawę, że właśnie walczyliście z zaciętą bitwę z legendarnym stworzeniem na samym dnie ciemności.
To była bardzo ciężka bitwa, która nie wiem, jak w ogóle nam się udało ją wygrać.
To była bardzo zacięta bitwa z materiałem wybuchowym. Potworny cień wilk z wymiaru cieni. Uuu, zatańczmy! Przeskakuje przez portal, zabierając ze sobą imprezę. Portal się zamyka. Impreza spada na ziemię.
Tak blisko, jednak tak daleko od One Maska.
Kto by się spodziewał, że imprezowy wilk nas odciągnie.
Jak w ogóle się tu wziął imprezowy wilk?
To Puszek. Puszek nie lubi walczyć. Puszek od zawsze chciał tańczyć. Jednak los nie jest taki łaskawy.
Monstrualny wilk cieni wymiaru cieni nosi magiczną maskę z czaszki czarnego wilka i nosi długą, czarną, pływającą suknię, która kończy się przy jej kolanach. Mhm, na pewno. Coś tu chyba poszło nie tak.
Hmm, czyli jednak antropomorficzne zwierzęta. Strażnik wymiaru cieni spogląda na niego z determinacją w swoich oczach. Strażnik. Powstrzymam go, kiedy wy odzyskacie One Maska. Grupa przytakuje i zaczyna szukać One Maska.
Pytanie, czy on chce po prostu uleczyć wilka i potem hi, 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 ci idioci nie wiedzą, na co na nich czeka. Czy po prostu chce, nie wiem, pogłaskać wilka i nie chce, żeby ktoś na to patrzył. Chyba.
Obie wersje brzmią całkiem prawdopodobnie. Generalnie pierwsza to jest taki Ultimate Betrayal, a druga to jest pierwsza rzecz, o której pomyślałem w sumie.
Podnosi monstrualnego wilka cienia z wymiaru cieni.
Maska zaczyna świecić i cichy dźwięk śpiewu przepełnia powietrze.
To szamani zaczynają inkantować za nami.
Grupa patrzy w zadziwieniu, widzą pojawiającą się postać w środku One Maska. Jest wysoka, spogląda w dół na grupę swoim świdrującym spojrzeniem.
To chyba jakiś niziołek jest, skoro się pojawi wewnątrz maski.
Czy ta postać jest ostatecznym strażnikiem One Maska?
To jest niziołek, on nie może być strażnikiem ostatecznym, co nie?
Jest niziołkiem w pierwszej formie, ale w drugiej zmienia się w dwuipółmetrowego kolosa.
A ja myślałem, że dwuipółmetrowego krasnoluda.
Z bicepsem większym od głowy, ponieważ używa demonicznego serum.